Nazywam się Wiesław Kozłowski i chciałem pokazać taki właśnie, zmontowałem na miejscu mocy, czyli na działce, gdzie robię takie słowiańskie miejsce mocy. No i też różne właśnie rzeczy, które przede wszystkim opieram się na symbolice Głagolicy, o przekazach, na przekazach słowiańskich. Czytałem wiele praksięg słowiańskich i po prostu przekazów. Pasjonowałem się historią i staram się stworzyć takie właśnie miejsce mocy, no bo tutaj prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie, na pewno ta działka jest na tak zwanych liniach geomantycznych, bo to jest niedaleko Kopca Wandy. No i po prostu przecina na pewno linię geomantyczną i chce stworzyć tu takie miejsce mocy. I będzie oparte grządki już są grządki na dźwiękach, na podstawowych dźwiękach słowiańskich, w której jest oparta cała głagolica, czyli romb, krzyż równoramienny i koło. Owalu raczej nie stosuję, bo owal jest dwuznaczeniowy, czyli owal jest, bo te cztery dźwięki są po prostu to są kształty naszych pól, czyli romb to jest pole ciała, owal to jest pole umysłu, ale po prostu jeśli ktoś zbłądzi i zaczyna po prostu negatywne rzeczy robić i nie przestrzegać prawa Stwórcy, to tworzy się pole cienia umysłu. Czyli owal po prostu nie stosuję dlatego, że po prostu to jest symbolika dwuznaczna. A wszystko, jak się robi na przykład symbolikę w danego na przykład pola, to się po prostu ściąga tą energię. Więc ja po prostu promuję jakby bardziej, no bo wielu ludzi na przykład może mieć pole cienia umysłu i jak sobie zacznie robić symbole owalu, to po prostu łączy się z polem cienia umysłu wtedy. Więc po prostu u mnie na działce są przede wszystkim grządki Grządki w kształcie koła, rombu i krzyża równoramiennego, który oznacza energię żeńskie i męskie. A mówiłem, koło oznacza duszę ducha, czyli pole duszy ducha. No i po prostu też będą elementy głagolicy. Ja uczę głagolicy na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan i wydałem książkę, znaczy opublikowałem książkę w PDF-ie za darmo do nauki głagolicy i zeszyt ćwiczeń i karty do nauki głagolicy. I te trzy rzeczy są do pobrania za darmo na dysku. To się chyba nazywa Google Drive, a po prostu linki są, można linki znaleźć na stronie YouTube, znaczy na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan. <clears throat> Na moim kanale, wybierając playlistę Głagolica i właściwie pod każdym filmem jest ostatnim właśnie, że zapraszam do pobrania za darmo i tam są linki. Można tak samo też na stronie facebookowej Głagolica 44 Znaki Boże i tam jest post u góry przypięty i tam są właśnie też linki do pobrania. I tutaj właśnie będę pokazywał różne rzeczy, bo ja uważam, że przed 1813, czyli katastrofą, gdzie masoneria później przejęła władzę na świecie, bo zdobyli wiedzę geomantyczną i po prostu przejęli loże kamieniarskie. No i niby w 1717 powstała, czy 12, już nie pamiętam, chyba 17 powstała masoneria, a ona nie powstała, tylko po prostu przejęto wtedy wolnomularstwo, loże kamieniarskie i przejęto wiedzę właśnie sataniści, chazarzy, iluminaci i oni po prostu stworzyli masonerię taką, jak teraz znamy. A to jest po prostu od 6024 lat istnieje po prostu takie tajne stowarzyszenia. Tylko inaczej po prostu. Tak samo templariusze to było wcześniej. <coughs> No i tutaj pokazuję właśnie, zacznę, tu jest oczko wodne, no to jest niby Tam jest podłączone do prądu, bo to jest taka pompa najtańsza, ale po prostu zrobiłem takie właśnie, tutaj jest wiatrak w doniczce, no i wąż idzie, bo tam jest gniazdko i wąż idzie przez całe oczko, no i po prostu leje na wiatrak i to jest tak jakby punkt wyjściowy, taki wyjściowy na razie do kolejnych rzeczy. Tylko po prostu pokazuję, staram się pokazywać, co będę robił. No mógłbym to inaczej robić po prostu, że nagrać dopiero jak już będzie efekt końcowy, jak coś zrobię, ale po prostu staram się nagrywać jakieś filmy, żeby po prostu może komuś się akurat coś spodoba i żeby wchodził właśnie na YouTube, na Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan, uczył się Głagolicy i po prostu zaczął się budzić. No i też to, co ujawniam po prostu te rzeczy o masonerii, o różnych rzeczach, o grupie przestępczej. No i żeby, no po prostu, żeby na przykład na TikToku, <laughs> ja już rok chyba jestem na TikToku, <clears throat> ja nie mam nawet 1000 obserwujących, żeby zrobić transmisję. No i kiedyś mi to właśnie tłumaczył ktoś, że po prostu to trzeba jakoś sensacyjnie wszystko robić, jakoś klnąć przy tym, żeby było po prostu jakoś, nie wiem, drzeć się na ludzi, że to jest, że jak się nie obudzimy, to coś straszyć. No ja mam inną drogę i staram się po prostu przekazywać to, co jest. Ja nikogo nie będę straszył, raczej po prostu przekazuję wiedzę i jak wyjść realnie z Matrixa. No i też na pewno zrobię w weekend transmisję na YouTube na Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan, bo na razie i tak chciałbym zrobić transmisję na TikToku, no ale na razie na TikToku nie mam 1000 obserwujących, no i nie mogę zrobić transmisji, żeby tam po prostu próbować jak najwięcej ludzi też zapoznać z darmową Głagolicą, bo myślę, że ona jest właśnie jedyną szansą na wyjście z Matrixa i uwolnienie Polski. I też poruszam różne właśnie tematy, bo teraz jest właśnie takie coś, że wiele osób już kapnęło się, że Matrix upada.
No ja uważam, że upada dlatego, że zostały otworzone kody Głagolicą i po prostu otworzona starożytna Głagolica i zaczęli ludzie obrazować z czystymi sercami. Ale to nieważne, jak to się stało, tylko chodzi o to po prostu, żeby to dalej spokojnie poprowadzić i po prostu niektórzy ludzie liczą na jakieś po prostu, że się ogłoszą teraz królami czy coś. No to nie będzie tak w ogóle. No póki ja żyję, to doprowadzę sprawę. Ja nie zależy mi na jakiejś władzy albo coś, ale zależy mi na żeby upadł ten system i żeby była wolna Polska. I obojętnie, czy wrócimy do Lechii, czy będzie się nazywała Polska, czy co, to na pewno nie pozwolę, żeby ktoś się ogłosił i ten. Będzie wiec jak dawniej i 12 wojewodów wybierze po prostu kogoś.